Firma PSIURWA się rozwija, PSIURWA kropka com się rozwija, coraz więcej smaczków. Musimy rozwinąć też reklamy, więc zatrudniliśmy aktorkę. Przed państwem Michalina.
Zdajesz sobie sprawę, że to jest durny pomysł.
Nie wiem, o co ci chodzi, to jest to, czego potrzebujemy. Zobaczysz, jak to zadziała.
Tak, a niby w jaki sposób? Nawet jak mnie pomalujesz, to od razu po głosie ktoś się kapnie.
A użarł cię ktoś kiedyś w dupsko, jak spałeś?
Yy, znaczy, nie ma potrzeby na takie zabiegi. Głos jakoś się wyćwiczy. Tylko martwi mnie, no, nie możemy zatrudnić poważnej aktorki po prostu, a nie?
Nie bardzo. Wszystkie pieniądze wydajemy na to, żeby rozwijać firmę, żeby smaczki były najlepsze, jakie są, bezzbożowe, naturalne, jakie pieski kochają. Nie wiesz, co sprzedajesz?
Ja wiem, co my sprzedajemy.
No to czego skrzeczysz jak kot, co dotknął jajami gorącego asfaltu?
To co, nic nam nie zostało z pieniędzy na poważną aktorkę?
Z tego, co zostało, to starczyłoby na Brunhildę z niemieckich filmów dla dorosłych. Także co, Michasia, lecisz? Trzeba uświadomić, że na PSIURWA kropka com są najlepsze smaczki. Naprawdę robimy tu ludziom przysługę.